Siemano, jestem FlashRow i w tym krótkim poradniku pokażę wam program, którym możecie zadręczać swoich przyjaciół na przykład na Skype'ie albo na Steamie, albo na jakiejś platformie, w której jest czat. I mm, jest to program, który się nazywa Chat Spammer. Służy on, jak nazwa wskazuje, do spamowania kogoś. I tak on wygląda ogólnie. Teraz wam pokażę, jak on działa. Na przykład wpiszmy sobie tutaj spam. Y, To jest otwarty notatnik tutaj. I teraz tak, wpiszecie tutaj um, to, co ch- tym, to, czym chcecie zaspamować waszego znajomego albo kogoś upierdliwego. Tutaj wpisujecie speed. Im więcej, tym wolniej. No i tak, zaczniemy spamować. Klikamy spam. I teraz musicie nacisnąć w okno tam, gdzie jest, yy, tam gdzie się wpisuje tekst w waszym czacie. Czyli w moim przypadku to tutaj. No i jak widzimy, on automatycznie wpisuje w sekundę ten wyraz, który jest wpisany tutaj w ramce i naciska automatycznie Enter. Czyli jeżeli kogoś na Skype'ie albo gdzieś chcemy zaspamować, to nie, to nie trzeba tego tak, że y, to wpisuje tylko i Enter, tylko to samo za nas wszystko zrobi. No i to jest zero. Najlepiej jest, jak się ma na Skype'ie trzydzieści, bo wtedy tak ładnie idzie i się nic nie laguje. Na zero to trochę może przylagować na Skype'ie. Na przykład teraz damy tysiąc, znaczy dziesięć tysięcy, no to to już jest tak wolno strasznie. Ale tak około um, sześćset pięćdziesiąt powiedzmy, no to to też tak wnerwiająco pisze, bo tak jeżeli zostawimy to komuś na kilka minut, no to to jest takie tempo, takie wnerwiające, tak pisze, pisze, pisze. No i ogólnie ym, musi, nie zapominajcie, że na przykład jeżeli dacie spam i klikniecie w złe okno, to wam zacznie spamować o, właśnie w tym oknie, w którym to napiszecie. Yy, no i link do tego programiku dostaniecie w opisie, oczywiście. Także to by było na tyle. Komentujcie, oceniajcie, no i subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej. Dzięki.